Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo. Witam Was już w drugim odcinku z Seven Days to Die. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie ten oto domek, o, tu mnie ząbek uszkodził. E, ulepszyłem sobie to do drewna i do kamienia. Tu mam jeszcze trochę drewna, tu niestety zostało, tu na dole tylko troszkę desek zrobiłem. E, porobiłem trochę tych, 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 tych wyzwań, tu mamy prawie wszystko, tu mamy zrobione, tu mamy zrobione wszystkie. E, z tych mamy to zrobione. Polewelowałem sobie postać, dałem muła pociągowego pierwszy punkt i dwa punkty w sztygar, co ma wygar. E, wtedy zwiększa się zbieranie i mniej się chyba zużywają te przedmioty do wydobywania. E, a teraz e, zrobił się dzień przed chwilą. Jeszcze nie idziemy tam na ten zimowy biom, no bo obstawiam, że będzie tam po prostu za zimno dla nas, bo nie mamy w ogóle żadnych ubrań. E, pójdziemy sobie do tego, do tej chałupki, co tu była gdzieś, co tutaj jest. Pójdziemy sobie ją lutniemy całą, bo pusty ekwipunek, wszystko zostawiamy w bazie. Pozbieramy też trochę sobie drewna i kamieni. A i zrobiłem jeszcze włócznie. I zaraz chyba level wbijemy, tak mi się wydaje. Tak, bo ten, ten różowy paseczek to jest level. Ok. Dobrze wiedzieć. Wezmę sobie trochę drewna, żeby w razie czego móc naprawiać te moje przedmioty. Teraz tu mamy te. Yy, co było do kamiennych strzał? Kamyk, drewno i pióra. Nie mamy kamyków. Ale to był gdzieś kamyk, taki większy. Jest i kamyk. <clears throat> Dobra. Zawsze lepiej mieć trochę więcej tych strzał. A nóż widelec się przydadzą. Yy, to jest jakiś boss, czy mi się wydaje? Yy, nie mam pojęcia. Jakaś jest czerwona czacha tutaj. Oj.
Może to jest poziom trudności, tak jakby? <clears throat> Może to jest jakiś poziom trudności. Dobra, on też padł. Okej. Nie wiem, trochę się obawiam teraz. Jakby było tutaj, jakby to był jakiś taki potężny zombiak, to będziemy raczej uciekać niż walczyć. Choć jeszcze zobaczymy tak naprawdę. Ja nie wiem, czy ja tego nie mogę zebrać. Tak, mogę. Rdzewiała beleczka, to paliwko mamy. Wiem, że takie skrzynki zaplombowane, to w nich czasem fajne rzeczy są. Mamy dwie. Młotek i wytwarzanie do kompaktu jest to, za które przyniesie z O, fajnie też. Coś tu jeszcze jest? Nie, chyba wszystko już z tego. Autobus sobie lukniemy jeszcze. Chciałem powiedzieć, że to dom jest jakiś. No to jest taka jakby zajezdnia autobusowa. Drewno. Tu jest do zebrania. <clears throat> Kurde, zdenerwuje mnie te gardło. Torba sportowa. Umiejętność wytwarzania broni krótkiej. A, i teraz mogę pistolet wytworzyć na poziom drugi. Okej. To złomujemy. Metal z tego dostanę. Tu mamy... Się budzą. Budzą się jakieś mopki. No nie wiem gdzie. Coś, coś tu się... Tam są jakieś zombiaki. Tu się coś obudziło. Tak muszę patrzeć, czy mi nic za pleców nie idzie. O, to ten brzydal. To jest, to jest poziom trudności po prostu. Dobra, tu jeszcze jakiś był, to go też ubiję. Żeby mnie tu nie irytował.
No gin już, dobra, padł. I co, idziemy dalej to sobie lutować. To wydaje mi się, że mogę zebrać. <clears throat> Dostanę z tego kamienia, no właśnie. W jakimś, film, w jakimś filmiku to widziałem gdzieś. Napraw. Dobra. Jakieś śmieci tutaj są. Okej. Okay. Tu jest warsztat. Pudło jakieś. Proch strzelić. Okej, przyda się. Przyda się, przyda się. Paliwko. Paliwko. Tu metal z tego mogę zebrać. <clears throat> Tego to bardziej się kilof przydał niż siekierka. Dobra, to sobie lutniemy. To też. Tu jest, a to jest zniszczony warsztat, bo metal tylko. To chyba mogę tym zebrać. I to mi da piach. Okej. Tam jest skrzynka jakaś. Tam jest skrzyneczka jakaś. Czy to ożyje? Okay. Nie ożyło, ale wybuchło praktycznie. Mamy pistol, karabin maszynowy, rurowy. Okej. Okay. Chyba dwadzieścia procent większy zasięg na net. Okej. Okay. To weźmiemy sobie wszystko. O, to sobie zezłomuję. Pokażcie to. O, okay. Aha, ale to jest na inną amunicję. Okej. No tak, bo to jest dziewiątka. To jest na pewnie siedem sześćdziesiąt dwa, no właśnie. To i tak z tego wezmę. Okej. Okej. Myślałem, że potem przejdę jakoś, a to się zawaliło. Aha. Ciekawe, czy tam wskoczy teraz jakoś. Uda mi się tam przeskoczyć, czy się nie uda tam przeskoczyć? Okej, udało się. Mo Power Electronics. Co, co, co tu może być? Teraz pytanko. Eee, planeta technologii, wytwarzania sprzętów robotycznych, wytwarzania sprzętów elektrycznych. Mamy tak, akumulator i mamy części mechaniczne. No dobra, wszystko wezmę, no wiadomo. Zostawię to sobie w bazie i będzie czekać. A nóż widelec kiedyś się na pewno to przyda. To zbierzemy. Jeszcze kolejny, no. Naprawdę nie macie co robić, tylko łazić za mną, no rzeczywiście. No, tu jeszcze to sobie przeszukam, jakieś nasionka. E, co to mi da? O, klofa, to na pewno przyjmę to. Niedużo, bo niedużo, ale zawsze coś. Dobra, idziemy tego zombiaka, ubijemy jeszcze. X to jest jednak X.
Dobra. Wiecie, pozbierałbym jeszcze sobie drewienka, ale to chyba po odcinku. Bo to raczej nie jest zbyt fascynujące. Tu mamy co? Umiejętność wytworzenia łuków. Łuki na drugi poziom teraz mogę wytwarzać. Super. Na pewno to też się przyda. Mamy tutaj jelunia. Kur... Dobra, trafiłem go. Dobra, ja za szybki jest dla mnie. No i dupa. O. Nie spodziewałem się, dobra. Nie, nie, nie spodziewałem się, że przeskoczę nad nim ogólnie. Jakaś ruda. A to dobrze z kilofem zbierać, z tego co ja kojarzę. A nie tamtą siekierką. O, o, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Kur... Ucieka mi tam. Ucieka mi. Ja nie mam staminy już. Czekaj, napij się wody. Napij się wody i biegniemy za nim. Jak go ubijemy, to będzie super, będziemy mieli mięso. Kurwa, nie drzyj się tam, czy mnie nie interesujesz mnie, no. No, gdzie ten jeleń? No uciekł mi. O, dobra, jest. Jest. Idziemy za nim, idziemy. Idziemy za nim, biegniemy. Gdzie on uciekł? No? O, tu jeszcze więcej jest miejscówek. Dobra. Dzięki, jeleń, że pokazałeś mi te miejscówki. Ale to weźmy. To sobie przeszukam. No trudno, ale tak biegam za tym jeleniem. Dobra, wiesz co, idź, idź i umrzyj drugi raz. Jeden raz to zdecydowanie za mało dla ciebie. Dobra, trudno, już zgubiłem tego jelenia. Dobra, to pójdziemy sobie to lutniemy, zobaczymy co, co tu jest. Mm. O, tu trochę itemów. Okej, czyli to jest po prostu poziom trudności, tak mi się... O, już się budzą. Się budzą. Dobra, nie ma nic z tyłu, nie ma nic z tyłu, dobra. Już się zbierzemy sobie drewno stąd. Bo czemu by nie? I tak, i tak potrzebuję. O, skrzynia na narzędzia. Kolejne się budzą. Szona kuźnia, kamień jakiś. Chodźcie tu, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, dla was też mam miejsce. W moim serduszku.
T T T, gdzie z tymi łapami do mnie? O Jezu. Dobra, ten padł. Ona też padła. Świetnie, tu jakiś drwal chyba. No tak, taki typowy drwal właśnie z lasu. Dobra, staminka. Dobra, zestunowany. No, ty masz trochę H P chyba, chłopie. Dobra. Padł, okej. Naprawimy sobie to. To, tym się ogólnie całkiem dobrze mi się w tym walczy. Mogę ich trzymać na dystans wtedy. Czy wszyscy stąd umarli? Czy nie? To jest ciało. To jest nieżywe. O, garnek, ale garnek to mogę sobie zezłomować. Tak jak to. Torba sportowa. Krem. Okej, tu mamy chyba zasoby medyczne. Tu jeszcze idzie kolejny. No, musiał się obudzić, no naprawdę. O, może nie. Dobra, umieraj ty, kurde, już drugi raz umrzyj, no naprawdę. Umarł, umarł. Tu jest stos amunicji, ale oczywiście nic do mojej broni. Eee, łuki kusza ma większe szanse na powalenie wroga, ok. To też na pewno fajne. Torba sportowa. Klof, to weźmiemy i przezłomujemy sobie. Tu widziałem drewienko, to sobie pozbieramy wszystko. <clears throat> Dobra. Byczuszki, ale ich lutnąć nie mogę. Jeszcze rozglądam, że tu nic dookoła nie leży przypadkiem. O ty w mordę. No tego to ja się tu nie spodziewałem, nie? Ale z tego, o, mogę pióra wyciągnąć. Pióra się przydadzą. Benzyna, benzyna. No tu i tak nic nie ma. Tu nie muszę tam wchodzić. A dobra, fajnie, wyczyszczone tu mamy. Bo jak... Nie, okej. Myślałem, że jak wyczyszczę, to się usuwa ten znacznik, ale nie.
Mm, trochę więcej tego, z tego drewna zbiorę, ale widzę, że mało z tego idzie. No, mało z tego idzie. To bez sensu. No dobra, to mamy wszystko tu lutnięte chyba. Dobra, musiałem kaszlnąć sobie. Sorki. Mm. Dobra. Powiem, powiem wam tak, jesteśmy pełni. Więc wrócimy sobie do bazy. Ja zrzucę oczywiście te itemy i pójdziemy gdzieś dalej. Zaraz sobie oblukam, gdzie mamy blisko coś kolejnego. No, coś, no, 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 króliczek. No ty. O, patrzcie, ubiłem króliczka. I mięsiwo mamy z niego. I skórę. O. Patrzcie. Ja zrobiłem jakiś ten? Tak, zrobiłem coś. On wiesz. Okej, fajnie. Mm-hmm. Do bazy. O, mamy już kolejnego delikwenta na naszej drodze. Porozmawiamy z nim o Bogu. Ej, ale gdzie z tymi łapami tak blisko? Nie pozwalaj sobie, kolego. Kolejne gniazdo. Fajnie. Już trochę wolny jestem. Po, czuję po tym, jak idę, że wolniejszy jestem. Mam jakiś punkt? Mam jakiś punkt. E, mój pociągowy. Mm. Mm, czy może bogate złoże? I co? Bogate złoże. Bo no na pewno przyda się teraz zbieranie większej ilości zasobów. Zwłaszcza nawet do ulepszenia tej bazy naszej. A chcę ją też jednak ulepszyć, bo widziałem w ustawieniach, że są jakieś tam krwawe księżyce. Obstałem, że wtedy to zombiaki będą dopiero jakieś takie mocne. Więc y, przyda mi się to jak najszybciej ulepszyć i to ogarnąć. Więc teraz tak, y, co nie jest potrzebne? W sumie prawie wszystko. Mhm, już nie mam miejsca, ale dobra. E, zrobię sobie jeszcze jedną skrzynkę, tylko gdzie ona jest? Skrzynia drewniana. Dobra, na razie tam wrzucam, bo bez sensu jest dla mnie to trzymać. Bo nie jest mi No, musiałem nosa wysmarkać, sorki. Mm. Mm. A teraz tak. Jezu, a mnie ten, te gardło irytuje, naprawdę. Nie polecam być naprawdę chorym, to jest najgorsze. E, żeby na przykład zrobić sobie ugotowane jajko, garnek i woda. Okej. Okay. Co, co? A co zobaczę? Włókna roślinne. Co, pozbieram tego trochę. Wiem, że tak mam w bazie, ale pozbieram sobie to i mogę jakieś buty i tak dalej widzę, żeby craftować. Hmm. Prymitywny kaptur. Nie, nie ślecia, wytwórz. Rękawice i buty. Akurat trzydzieści zebrałem. Może tu po prostu się przejdziemy. Będzie bliżej. Mm, łóż, łóż, łóż. Okej. Okay. Widzę, że zombiaki tu chodzą. O nie, ja trzy minuty i zamarzam. Dobra, okej. Okej, ja na razie podziękuję za ten biom. Na razie podziękuję. Idziemy na razie w tą stronę. <clears throat> Choć wiecie co, mamy dwadzieścia minut odcinka. Chciałbym tak mniej więcej dwadzieścia pięć mieć maksymalnie, nie więcej. Więc na koniec odcinka po prostu pozbieramy sobie trochę materiałów. Ja popierdzielę głupoty. A po tym odcinku zbieram się nagrywania Army trzy kampanii. Bo już mi się odcinki pokończyły, a trzeba coś nagrać. Jutro bodajże, czyli dziesiątego wlatuje ostatni e, film z Antistazji. Po, przed tym jeszcze jak się save popsuł. E, dlatego jeszcze będzie jeden odcinek na kanale z tego. A ja się zaraz będę zabierał do nagrywania właśnie mm, Army trójeczki. Zbieramy kamień. Mam nadzieję, że mi żaden ząbek tu nie przyjdzie. <clears throat> Powiem wam, że teraz yy, przeczekałem noc, żeby już nie nagrywać w nocy, bo i tak bym nigdzie nie poszedł. Yy, to mi tu parę zombiaków przyszło pod bazę. Między innymi dlatego jest zepsuta też ściana, którą jak najszybciej chcę właśnie ulepszyć. I muszę od góry zabudować tą bazę. Ale to nie będę robił tego na odcinku, bo to będzie monotonne bardzo i nudne po prostu. Zrobię to sobie poza odcinkiem.
<clears throat> Żeby was tym nie zanudzać. No, na odcinku no, możemy pochodzić, poeksplorować, coś tam sobie pozbierać. Uwaga na na Co? Wezmę sobie na siekierę. Pierwszy poziom craftuję, ok, to nieważne. Co ja sobie po drodze tu drzewa posadzę. Dobra. Zetniemy jeszcze to drzewko. I będziemy po prostu kończyć odcinek. Eee... Bo tak naprawdę mówię, mamy dwadzieścia trzy minuty. Akurat dobijemy do dwudziestu pięciu i będzie koniec. <clears throat> Dobra, to jeszcze lutnę. Mamy to. Posadzę jeszcze to sobie. O nie, tu nie mogę. Tu mogę. I tu mogę. Dobra. I powiem wam tak, w tym odcinku to by było na tyle. Ja sobie może postaram się przed kolejnym odcinkiem tą bazę troszkę ulepszyć. Troszkę ulepszyć. I troszkę ją też zadaszyć, żeby tutaj nic nam nie weszło od góry. I co? I w kolejnym odcinku pewnie wybierzemy się dalej w tamtą stronę gdzieś. To jest chyba tu, gdzie byliśmy. Tam, gdzie jest taki obóz ala. Wybierzemy się pewnie gdzieś w tamtą stronę. <clears throat> Tam jeszcze chyba jakieś domki były. A jak nie, to, a jak nie w tamtą, to pójdziemy tam. Tam widzę też jakaś jest, chyba jakaś fabryka. Ale no tam mnie korci pójść. Ale tam to musimy być dobrze wyposażeni do tego. Bo jak tu jak mam trzy minuty do, do zamarznięcia, no to ja dojdę stąd tam i będę zamarzał, a co dopiero na tą górę wejść. E, więc w tym odcinku to by było wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i kliknijcie dzwoneczek, żebyście nic nie ominęli. My się widzimy w kolejnym odcinku. Strzała, cześć!